Ta.
No, nagrywaj.
Nagrywam, jak się wychyla ta.
Koło.
Mamo, lepiej nie oglądaj.
O, <laughs> tam jest.
Patrz.
Patrz teraz, jak widać pięknie te boisko.
To tam gdzieś mieszkamy.
Tam gdzieś mamy ten. No, tam gdzie.
Tam gdzieś.
No. O Jezus Maria, to jest okropne teraz.
Kajś tam.
Nie patrz w dół.
O, te... O.
Jak stromo. <laughs> Nie patrz, nie patrz.
Jak nie patrz, jak ja patrzę w telefonie.
Nie patrz. O Jezu. Dobra. Jak się zatrząsło. O, to jest magia tutaj, nie?
Uuu, zesrałem się. Mamo, oglądaj bez dźwięku.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie przeklinaj.
Nie przeklinam.
<laughs> Ale kurczę. O, tu widzisz.
Aż mnie żebra bolą. Fuu, nie. Nie bujaj.
Ale jazda, no. To nie widać tej skoczni. Ale widać tu ładnie na skoczni.
Ale to zejście tutaj, tam było tragedia, ty.
No. No i tak stromo, nie?
Zobacz. Nie.
Stromo, no. O, tu zobacz, czy będzie...
Uuu. Tam zobacz, no co mam zobaczyć?
A nie, to tam jest ta polanka tylko.
No, tam skocznia jest tam, nie będzie mi jej widzieć, bo krzaki.
No właśnie, no. No. Szkoda.
Ja się dupię, ty. Muszę kupę.
<laughs> Ale jest cudnie. O, pa.
No.
Odpoczynek.
No i co?
Drzemka, no musi podejść potem.
Nie wychylaj się.
No bo nie wychyla się, tylko leży w jednym miejscu nieruchomo. No nie wychyla się, no.
Też się pewnie bał.
Ja naprawdę. Mi już ręce zdrętwiały od trzymania tych rurek.
O, skocznia, koło.
O. No. O, tutaj.
Koło i koło skoczni, skocznia i koło.
O,
Koło koła, skocznia.
mówiłam, że ładnie tu widać.
No tak, od tyłu skocznie, no.
No tak, no ale...
Ładnie widać.
No wiadomo, że no przyroda jest, ale tu widać jak z tych belek, gdzie oni tutaj się wspinają, żeby zjeżdżać.
No. Dobra. Szykujemy się do zejścia.
<laughs>
Tam będziemy lądować telemarkiem.
Dobra.
Jak Stoch, Żyła i Małysz.
<laughs>